Witamy, dzień dobry.
Oglądając i te projekty, które, które będą zrealizowane, mają szansę na realizację i koncepcje, które są przedstawione, mogę śmiało powiedzieć, tak, chcę żyć w takim mieście. Zapowiada się, że, że jest piękne, a, a będzie coraz piękniejsze. Nie tylko w, powiedzmy, w sprawach dotyczących samego mieszkania, ale też jeśli chodzi o budownictwo użytkowe. Są ciekawe pomysły na fajne biurowce, na budynki użyteczności publicznej, a nawet znakomite wieże dla jerzyków.
Są już w kolejnym miejscu, bo bardzo często chodzą ci najemcy, którzy chcą już na przykład kupić.
Tu się na nartach jeździ. Można się